Złom dobry, witam serdecznie wszystkich moich widzów na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Jestem w Bydgoszczy szóstego lipca, w czwartek, godzina osiemnasta czterdzieści. Nic się nie dzieje, żadnego adresu załadunku, wypoczywam. Zrobiłem sobie listę pytań, na które będę odpowiadał w czasie jazdy. Jest tych pytań osiem, ale dziś tutaj przy okazji odpowiem na jedno z nich. Ktoś zadał mi pytanie, jak żyć. Bardzo takie pytanie, no nie, że ciężkie, ale ani nie trudne, tylko ciekawe pytanie. No i ciekawe jest to, że pyta mnie ktoś, jak żyć, a ja zajmuję się <laughs> zbieraniem puszek i złomu. A nie tylko, nie tylko. Co robię, kiedy siedzę na parkingu? Mam mnóstwo chrześcijańskich ulotek i tutaj zajmuję się na przykład wpisywaniem adresu, adresu internetowego w takie ulotki, których mam trochę. I tutaj sobie będę adres wpisywał jeszcze, bo nie ma polskiego jakiegoś kontaktu. Jest wolne miejsce, więc będę wpisywał. Mam ze sobą też plakaty, pokażę Wam te plakaty i opowiem Wam o uniwersalnej, biblijnej zasadzie biznesowej, która jest jakby po części, a właściwie w całości odpowiedzią na pytanie, jak żyć. Kolega zadał pytanie, kolega, już Wam mówię jego nick, czy też nazwę. Wszystko się przyda, z kanału Wszystko się przyda. Zadał mi pytanie, jak żyć, więc opowiem Ci o uniwersalnej, biblijnej zasadzie biznesowej, która naprawdę bardzo może pomóc wielu ludziom w tym, jak żyć. A zanim to powiem, potrzymam Was troszeczkę w napięciu. Robię ulotki, ponieważ sobie później pochodzę po parkingu. Jak kiedyś widzieliście w jednym filmiku, tam jest Lidl, też jest parking, a jak już nawet wszyscy uciekną z tych parkingów, a tu będę jeszcze ja stał, tam są jakieś osiedla, pójdę sobie na osiedla i będę dawał chrześcijańskie ulotki za wycieraczki samochodów, chyba że mnie zawołają gdzieś na wyjazd. Chcę Wam pokazać plakaty, które mam. Mam jeszcze jedną Biblię, taką mniejszą, a na końcu opowiem o uniwersalnej, uniwersalnej biblijnej e, zasadzie biznesowej. Będzie to odpowiedź na pytanie, jak żyć. Tutaj mam dużo ulotek chrześcijańskich, o, cała, cała torba. E, wcześniej pokazywałem Wam moje uchwyty na telefon, to też. No i pokażę Wam, jakie mam plakaty chrześcijańskie, które będę gdzieś tam sobie wywieszał. A tu kosz nie współgra za bardzo z tym. Muszę kosz usunąć z planu. Z planu go usunę.
Kiedyś byłem na jednym spotkaniu biznesowym i prelegent mówił taką rzecz, był to Niemiec z firmy L R, że ludzie już nie patrzą na plakaty, ludzie patrzą w telefony, więc przyjąłem to do serca, co powiedział. Wybaczcie, że brudne siedzenie, ale to jest siedzenie w auta, w którym się żyje i mieszka. Więc ja postanowiłem moje plakaty e, umieścić tam, gdzie ludzie patrzą, czyli w telefon. To jest drugi, drugi plakat. Jeszcze mam dwa rodzaje lub trzy. Te kontakty są jak najbardziej aktualne. Można sobie zadzwonić, zamówić książki chrześcijańskie, broszury, płytki do słuchania. Wszystko jest za darmo, bez płacenia. To jest plakat, który ja lubię najbardziej. Mam plakaty, mam pistolet do przyczepiania tych plakatów, mam naboje do tego pistoletu, mam wszystko, co potrzebuję, aby być w sprawach Ojca. Dobrze jest być w sprawach Ojca dla chrześcijanina i dlatego ja ten film nagrywam, aby te plakaty miały większy zasięg niż normalnie, gdy przybiję gdzieś na wiosce do tablicy. Tu mam ich więcej, mam ich tutaj sporo, mam, e, jak już wspominałem, w kaburze pistolet. Tym pistoletem strzelam, przybijam te plakaty, mam też naboje do niego, o, czyli zszywki, zapas zszywek na jakiś czas. Także amunicja jest, pistolet jest, to jest broń, z której strzelam przeciwko mojemu wrogowi, wrogowi każdego chrześcijanina. O, jakiś tutaj oczywiście. Więc mam plakaty, mam ulotki, mam jeszcze kazania w języku czeskim dużo do rozdania. Jak będę w Czeskiej Republice, to ktoś otrzyma ode mnie. No i teraz kosz wróci na swoje miejsce do przedpokoju. Tu jest przedpokój. Tu jest przedpokój. Tu jest trochę taki salon. Mam tu nawet stolik. Proszę bardzo, stolik. Oj, palec w obiektywie.
Mam tu na kubek. Też przy stoliku, wiecie, kawkę pić albo coś. Tutaj jest mój gabinet, gdzie pracuję. A z tyłu jest sypialnia, nie? Tam w sypialni trochę magazyn też się znajduje. No więc wypisuję sobie te ulotki. Potem się przejdę na spacerek, troszeczkę porozkładam za wycieraczki samochodów tutaj. Potem po Lidla pójdę, może gdzieś dalej jeszcze, ponieważ muszę, muszę się ruszać. Ktoś zadał pytanie, jak żyć, więc kolego, znajdziesz odpowiedź, moją odpowiedź, którą ja rekomenduję, ponieważ napisałeś, że jesteś ciekawy, w Ewangelii świętego Mateusza, szósty rozdział, od trzydziestego pierwszego do trzydziestego trzeciego wiersza jest odpowiedź moja dla Ciebie na pytanie, jak żyć. I to jest moim zdaniem uniwersalna, biblijna zasada biznesowa. I kto się do niej stosuje, ten nie bieduje, że tak powiem, ponieważ znam wszystkich chrześcijan, których znam. <laughs> Tych, których znam, to znam. I nie widziałem, żeby ktoś cierpiał niedostatek, stosując tą zasadę, i naprawdę jest ona prawdziwa i ona działa. I ludzie, tylko że ludzie w świecie, oni wolą iść swoją drogą, tak? Nie, nie stosują się do tej zasady i, i dlatego cierpią niedostatek często i biedę i no i potem mają pretensje do Pana Boga, nie? Ale Pan Bóg dał, dał instrukcję, jak żyć, i wystarczy zajrzeć do Ewangelii Mateusza, szósty rozdział, od trzydziestego pierwszego do trzydziestego trzeciego wiersza i odpocząć na tym. Dobrze jest być w sprawach Ojca, czyli robię, wypiszę sobie jeszcze ulotek kilka i potem się przejdę po parkingu i tego już wam nie będę pokazywał, to już wam pokazywałem w filmiku Coś dobrego dla Królestwa Bożego. Można się cofnąć kilka filmików wstecz i, i zajrzeć tam i obejrzeć sobie, jak chodzę między autami i, i zostawiam ludziom wiadomość, wiadomość z innego świata, z innego, z innej cywilizacji po prostu, i nie będzie już wielkiego przebudzenia. Szukam gdzieś kogoś zdolnego do przyjęcia zbawienia jedynie. Tak jak mówi Biblia, idźcie między opłotki, gdzieś na rozstaje dróg i szukajcie i nawołujcie, tak? Także ja po prostu mam taki sposób i, yy, i będę go stosował, ponieważ to umiem robić. Nie jestem kaznodzieją, nie jestem yy, kimś jakimś takim, tylko mamy, już wspominałem, mam dwie nogi, mam dwie ręce, więc oddam to dla Królestwa Bożego i pójdę zaraz te ulotki po, po, powkładać za wycieraczki. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Do następnego. Do następnego. Pamiętajcie, Ewangelia świętego Mateusza, szósty rozdział, od trzydziestego pierwszego do trzydziestego trzeciego wiersza. Zastosujcie tą zasadę, a zastosujcie i prosperujcie.